Ostatnia książka i dwa ostatnie filmy serii. Insygnia Śmierci. Porównajmy, czego w filmach nie było i co względem książki się zmieniło. Ostrzeżenie. Materiał przeznaczony jest dla osób znających fabułę Harry'ego Pottera, ale jeśli nie czytaliście książek, postaram się nie zepsuć całej zabawy. Rozdzielenie ekranizacji na dwie części musiało przynieść skutek i zaowocowało mniejszą ilością wyciętych informacji. Dlatego w tym odcinku trochę będziemy czepiać się szczegółów. Ale na początek najważniejsze zmiany, największe modyfikacje, które dotknęły na przykład finałowy pojedynek Harry'ego z Voldemortem, który rozpoczyna się od Neville'a. W ekranizacji przemawia, a w książce zabija Nagini, po tym jak Voldemort podpalił na nim tiarę przydziału. W filmie polowanie na węża trwa i trwa. Panowie, walcząc ze sobą, latają zresztą po całym zamku i to decydujące starcie odbywa się na osobności. Gdy w książce akcja działa się na oczach wszystkich. Wszyscy widzą jego porażkę, wszyscy słyszą ich pogaduszki, bo sporo sobie rozmawiają. I Harry ujawnia się, gdy Molly zabija Bellatrix. Dochodzi tylko do jednej wymiany zaklęć i zarówno Voldemort, jak i Bellatrix nie rozpadają się na setki małych kawałeczków. W kwestii czarnej różdżki w książce Harry odłożył ją do grobu Dumbledora, a wcześniej naprawił swoją różdżkę, która w tej historii miała tak ważną rolę.
Dumbledore, jaki był naprawdę?
W filmie mocno ograniczono także kwestię przeszłości Dumbledora, która książkowemu Harry'emu nie dawała spokoju przez cały rok, a jedynie zaznaczono ten problem.
Do Doliny Godryka. To Bagshot mieszka w Dolinie Godryka.
Właśnie tam poznała Dumbledora.
Znaczy, że on też tam mieszkał?
Przyjechali w to miejsce, jak tylko jego ojciec zabił trzech Mugoli.
Skąd wiesz, że to, co mówił ci mój brat, było prawdą? Kiedykolwiek mówił o mnie? A może wspomniał o niej?
Zręcznie prześlizgując się nad kwestią zabójstwa Ariany, przyjaźni z Grindelwaldem, poglądami bardzo zbliżonymi do tych Czarnego Pana, a także fascynacji tytułowymi insygniami śmierci, których rola w filmie także została mocno ograniczona. Sporą zmianą jest także kwestia niszczenia horkruksów. Filmowy Voldemort jest tego świadomy, odczuwa takie zdarzenie. Podobnie Harry, który ma w sobie jakiś radar, wyczuwa, słyszy, czuje inne horkruksy,
Myślisz, że tu jest? Czujesz coś?
bo filmowi przyjaciele nie mają pojęcia, co może być horkruksem, zarówno wchodząc do skarbca w banku Gringotta, tak samo szukając go w Hogwarcie. W książce spodziewają się, że jest to puchar Helgi Hufflepuff i Harry dokładnie wie, jak wygląda, więc wiedzą, czego szukają. Filmowy Harry szukał czegokolwiek, kompletnie nie wiedział, co jest horkruksem, więc ta umiejętność była bardzo pomocna. W kwestii drobniejszych zmian i tego, co pominięto, przyjrzyjmy się temu po kolei.
W filmie pokazano, że Hermiona zajęła się rodzicami, ale o kwestię bezpieczeństwa zadbał też Ron, upodabniając do siebie gula, który miał udawać chorego Rona. Gdy Dursleyowie opuszczali dom, Dudley w jakiś sposób docenił Harry'ego i wyciągnął rękę na zgodę.
Cześć, Harry. Bill Weasley. O, miło cię poznać.
W filmie dopiero tutaj poznajemy Billa.
Dorwał mnie wilkołak, stary Greyback.
W książce wiemy, że stało się to tej samej nocy, w której zginął Dumbledore.
Mój mąż tak coś powie. A tak przy okazji, musimy wam coś ogłosić. Remus i ja...
No dobra, dobra.
W filmach jedynie wspomniano o dziecku Lupina i Tonks, a towarzyszyło temu pewne wątpliwości, przez co Harry poważnie pokłócił się z Lupinem, a później został poproszony o zostanie ojcem chrzestnym.
Jeśli ktoś będzie na ciebie czekał, a na pewno tak będzie, nie odróżni, który Harry jest prawdziwy. Kierunek Nora! Tam się spotkamy!
W książce celem jest wiele domów i każda para leci do innego, a dopiero stamtąd udają się do Nory świstoklikiem. Jak słusznie zauważył Harry, może nie będą wiedzieli, do którego domu się udam, ale czy nie będzie to jasne, jeśli 14 osób poleci do... W filmie śmierciożercy orientują się, który Harry jest prawdziwy, bo Hedwiga próbuje go obronić. W książce Harry rozbroił Stana Shunpike'a, co śmierciożercy uznali za jego popisowy numer. W książce wszyscy byli pod wrażeniem, że Voldemort potrafi latać. Dość osobliwe jest ich zdziwienie, gdy w filmach potrafią to wszyscy śmierciożercy. Minister magii przybywa do Nory, teleportując się, co z punktu widzenia książki niszczyłoby sens zaklęć ochronnych. Minister trochę się także z Harrym pokłócił, do tego stopnia, że różdżką wypalił mu dziurę w koszulce. Jednak nie zdradził, gdzie Potter się znajduje, gdy chwilę później był torturowany. Takie samo zagrożenie groziłoby wszystkim gościom weselnym, dlatego w książce Harry pojawił się tam po zażyciu eliksiru wielosokowego. Podobnie w Dolinie Godryka.
Trzeba było wypić eliksir wielosokowy.
Podczas wesela pominięto za to obecność Wiktora Kruma, który pokłócił się trochę z ojcem Luny, ze względu na symbol, który ten miał na sobie. Także sam medalion trafiał już w ręce naszych bohaterów. W filmie pominięto także opowieść stworka o tym, jak on sam był w jaskini i jego przemianę, bo w bitwie o Hogwart występował już przeciwko Czarnemu Panu.
Harry Potter, miło cię znowu widzieć.
W książce Zgredka w tym momencie nie było, ale trudno dziwić się twórcom, że postanowili mniej zaangażowanym widzom przypomnieć o jego istnieniu, skoro usunęli go z trzech poprzednich filmów.
Co to za jedna? Znasz tę wiedźmę?
Nie, ja... Hej, to ona. Tak. Miała taki szalik.
Szalik? Serio? W książce dowiedzieli się, o kogo chodzi po jego opisie czarownicy.
Hermiona, czy wiesz, jak długo eliksir wielosokowy będzie działać?
Niedokładnie.
Niedokładnie?
Dokładnie za godzinę odzyskamy własną postać.
Bazując wyłącznie na filmie, ale ta sugestia była nam potrzebna, aby nasza trójka, opuszczając ministerstwo, już zmieniała postać, kiedy w książce było trochę inaczej. Harry zabrał z drzwi oko Moody'ego, a podczas przesłuchania był zmuszony wyczarować Patronusa. Uwolnili zresztą masę Mugolaków, którym radzili uciekać z kraju. Trochę inaczej wyglądała też ucieczka od pana Lovegooda, który śmierciożerców w filmie przywołał, wymawiając imię Voldemorta.
Voldemort.
Bo to imię było tabu, ale o tym w filmie w ogóle nie powiedziano. A właśnie tak schwytano trójkę przyjaciół w książce, bo nie wpadli na szmalcowników akurat po teleportacji. W filmie inaczej rozwiązano także kwestię miecza. W książce wzywają Voldemorta dopiero kiedy upewnili się, że miecz jest kopią. W filmie miecz przestaje mieć jakiekolwiek znaczenie, gdy rozpoznają Pottera.
To Harry Potter odzyskał swoją twarzyczkę. Wezwij go.
Jednak nie doszło do wezwania Czarnego Pana, a więc Malfoyom ta ucieczka mogłaby się właściwie upiec. I jest jeszcze kwestia Petera. W książce Glizdogon poddusza Harry'ego, ale na sekundę odpuszcza. A ta chwila zawahania kosztowała go życie, bo magiczna ręka podarowana przez Voldemorta zaczęła go dusić. Samo lusterko w filmie także pojawia się znikąd, gdy twórcy zaczęli go potrzebować.
Pomóż nam.
W książce Syriusz podarował je Harry'emu w Zakonie Feniksa, a w banku Gringotta sytuację ratuje smok.
Co tak stoicie? Zróbcie coś!
To ty tu jesteś od myślenia!
Jak dobrze, Ron, że mnie macie!
Hermiona to zawsze coś wymyśli.
Na co czekacie?
Ale nie tym razem, bo to Harry wpadł na pomysł wykorzystania smoka. Dość lekceważąco potraktowano także tajność tej misji, bo gdy w książce mieli nikomu o tym nie mówić, w filmie
Akcjo Horcrux.
Takie zaklęcia tutaj na nic.
Nie do końca, szukamy horkruksów.
był to problem takiej wagi, że Harry początkowo nie chciał nawet zdradzić, że czegoś w zamku szukają. A po przybyciu do zamku Harry udał się do salonu Krukonów, aby zobaczyć, jak wygląda diadem.
W tej chwili naprawdę się śpieszę, Luna!
Tam niczego nie znajdziesz! Marnujesz tylko czas!
Słuszna uwaga, ale w książce Harry jednak tam poszedł i już tam na niego czekano.
Później sobie pogadamy, dobrze?
Po chwili pojawił się także drugi śmierciożerca i McGonagall, której ten splunął w twarz, co skłoniło Harry'ego do użycia zaklęcia Crucio. W książce poznajemy także historię Szarej Damy i samego diademu, ale Helena nie mogła wiedzieć, gdzie Voldemort go ukrył.
Jest tutaj. W tej szkole. W miejscu, w którym wszystko jest ukryte.
To Harry wpadł na pokój życzeń, bo miał go już wcześniej w rękach. Nie pokazano także, jak to się stało, że Snape przestał być przyjacielem Lily, jak próbował ją przeprosić. Tych wspomnień zresztą było o wiele, wiele więcej. W filmie dodano za to scenę, gdy Severus wchodzi do domu Potterów po morderstwie. To nie wydarzyło się w książce, ale trudno mieć o to jakiekolwiek pretensje. I taka mała dygresja, bo gdy Snape przekazuje Harry'emu swoje wspomnienia, umiera, myśląc, że Potter musi umrzeć. Nie dowiaduje się, że była szansa, żeby było inaczej, że Dumbledore po prostu nie powiedział mu wszystkiego, czego się domyśla. To bardzo miłe i bardzo w jego stylu. I tutaj muszę zaprosić na film z analizą tych dwóch postaci, ale koniec tej autoreklamy, wracamy do tematu.
Filmowy Harry także inaczej odebrał wiadomość o tym, że musi zginąć.
Już wiem, dlaczego je czułem. Te horkruksy. Wcześniej już to podejrzewałem. I myślę, że ty też.
W filmie spodziewali się tego. Pożegnał się z przyjaciółmi, w książce mu się to nie udało. Przekazał tylko misję zabicia węża Neville'owi, a to, co zobaczył w myślociewni, też raczej go nie zdziwiło, ale określił to zdradą Dumbledora. Swoją drogą, skoro zrezygnowano z tego gadżetu, to w jaki sposób Snape odnalazł Pottera, aby przekazać mu miecz? I jest jeszcze sprawa Percy'ego, którego później widzimy po stronie Hogwartu. Tak po prostu, tak samo jak wcześniej znalazł się przeciwko Harry'emu po stronie ministerstwa. A w książce Percy wrócił z przeprosinami.
Nie widziałeś może Luny? Luny? Szaleję za nią!
A tego w książce nie było. I to już wszystko. Chociaż może zauważyliście jeszcze jakieś różnice. Zachęcam do komentowania, dajcie znać, czego wam najbardziej brakowało w tych filmach. Jak oceniacie te zmiany? Może któraś wyszła nawet na plus. I dziękuję za oglądnięcie tego materiału, za całą tą serię i zachęcam do śledzenia kanału, bo to na pewno nie koniec Harry'ego tutaj. I cóż, mam nadzieję do zobaczenia. Nox.